No i zapewne to fajnie w nocy wygląda. Tu, gdzie obecnie się znajduje. Czy mnie jaki rower tu nie rozjedzie? I jeszcze budyneczek z tej strony. I to ogromne drzewko, jakie porównanie jest tu i obok. O, też duże drzewka, ale przy tym to są malutkie. Fajnie wygląda ten Pałac Kultury bez tej wieży. No i muszę przyznać, że choinka jest konkretna. Ponad 10 metrów na pewno ma.